Witam, w tym filmie porozmawiamy na temat produktu, jakim są markizy Oreo. Oreo to na pewno kojarzycie je z reklam telewizyjnych, a Oreo, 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 że tam dzieci, powiedzmy rodzicom, polecały zrób tak, polisz tego markizę, tam jakoś inaczej, w inny sposób, jak tam wszyscy byli zadowoleni, jakie Oreo są super, jakie są fajne i tak dalej, ale udajmy się najpierw do ich składników, żeby ocenić, czy na pewno te składniki są takie dobre, czy na pewno te dzieci powinny tak się cieszyć, że te Oreo, ten wypełnienie sobie tak zlizują i są takie zadowolone. Przeczytajmy składniki tego Oreo. A tutaj Wam jeszcze powiem ciekawostkę, zanim udamy się do samych składników. Jak myślicie, ile kosztuje paczka, która w sobie mieści produktu? Muszę to znaleźć, bo tutaj to jest jakieś zabunkrowane gramów. A, tutaj 176 gramów markiz. Jak myślicie, ile kosztuje taka paczka? Ciekawe, czy się domyślicie, bo ja muszę to znaleźć na cenie. To może być pytanie od razu do Was. Mam akurat paragon, widzicie, ile produktów będzie do testów. I to wszystko na Wasze prośby, jakie były poszczególne. Poszukajmy Oreo Markiz. Wiem, że były drogie, wiem, że cena jakaś jest moim zdaniem nieadekwatna. Oreo Markizy, cena 4,89 zakupione w Kauflandzie. 4,89 za 175 gramów. Naprawdę wychodzą drogo. I udajmy się do składników, potem skomentujemy ich skład. Składniki. Mąka pszenna na pierwszym miejscu spokolity, następne miejsce to cukier, następne miejsce tłuszcz roślinny i olej roślinny. Przypominam, że nie piszę utwardzony, a producenci, co często pytacie się, czy, a raczej podejrzewacie, że gdy producent pisze tłuszcz roślinny, to nie pisze utwardzony, że robi was w konia. Jest obowiązek, że jeżeli jest tłuszcz roślinny utwardzony, to oni mają obowiązek napisać, że jest utwardzony. Jak nie piszą tego, to zazwyczaj, a raczej możecie się spodziewać, że utwardzony nie jest. Następne miejsce to kakao obniżonej zawartości tłuszczu 4,6%, następnie skrobia pszenna i tutaj ciekawy składnik, który zawsze mówię, że dyskwalifikuje produkt, a mianowicie syrop glukozowo-fruktozowy, czyli ten syropek, który odpowiada za, w pewnym sensie odpowiada za powiązania z otyłością chroniczną, który odpowiada za to, że po prostu tyjecie i dawno na pewno tego nie słyszeliście, tego tekstu, więc powtórzę. Odpowiada za to, że tyjecie w okolicy brzusznej, czyli po prostu bęben Wam wywala. W koło robicie oponę, zdobywacie tutaj na biodrach i potem nie musicie szukać jakichś tam podpórek, żeby pływać w jeziorku, bo po prostu będziecie mieli akurat w tej okolicy taki wałek.
I to jest właśnie zasługa syropów glukozowo-fruktozowych. Składnik, który jest zakazany na przykład w wielu różnych innych krajach, u nas no niestety jeszcze nie. Syrop glukozowo-fruktozowy fajny nie jest i moim zdaniem każdy produkt, w jakim on występuje, określa ten produkt jako niskiej jakości oraz moim zdaniem także dyskwalifikuje ten produkt, aby było warto go po prostu zakupować. Następne substancje spulchniające, wodorowęglan potasu. I tutaj generalnie z żadnych jakichś tam realnych badań, czy on jest szkodliwy, czy nie. Są po prostu różne opinie, jakie możecie w sieci znaleźć. Generalnie w polskich internetach, jak to niektórzy określają, opinie o nim są takie, że nie jest szkodliwy. Oczywiście dawki te do spożycia, jakie są w żywności, one nie są jakieś wysokie, dlatego nic Wam nie wywali. W zagranicznych publikacjach dowiecie się o nim, że jeżeli spożyjecie go w za dużej ilości, no to Wam może wtedy na zdrówko wpłynąć niekorzystnie. Natomiast tutaj w tych produktach on w jakichś wielkich ilościach skoncentrowanych nie jest, więc tym się specjalnie jakoś przejmować byście nie musieli. I generalnie następny składnik to wodorowęglan amonu i wodorowęglan sodu. I tutaj oczywiście mogę Wam od razu powiedzieć, że kupujecie sobie sodkę oczyszczoną do domu, ewentualnie proszek do pieczenia, podobne działanie i tutaj się nic nie spodziewajcie ataku z strony tych składników. Następnie sól, emulgatory, lecytyna sojowa, lecytyna słonecznikowa i aromat. Aromat standardy nieokreślony. Jaki aromat, więc aromat może być dowolny, syntetyczny, naturalny, o dowolnym smaku i zapachu. I w składzie to tyle. Skład generalnie nie byłby zły, gdyby w składzie nie było syropu glukozowo-fruktozowego, który już go zdyskwalifikował moim zdaniem, aby było warto wybierać ten produkt. Jak on wygląda w środku? I teraz próba dostania się, ale od strony może innej niż GDA, żeby sobie tabelki nie zniszczyć. A, jeszcze nie otwierałem tego wcześniej. Mianowicie paczki. Takie są foliowe, w której mieszczą się chyba po dwie albo po cztery markizy bodajże się w środku mieszczą. Takich paczek w środku jest 4, czyli weźcie 4 razy 4, wyjdzie Wam 16 takich sobie produkcików, ale zaraz jeszcze je otworzymy. Pokażę Wam dokładnie, jak wyglądają. Poproszę o otworzenie. A w międzyczasie przeczytamy tabelkę GDA, o ile nie jestem zagłuszany. I tutaj generalnie do węglowodanów byśmy się udali i byśmy znaleźli coś takiego jak 7,7 grama na... Źle, 70,5 grama na 100 gramów oraz w tym cukier 35 gramów na 100 gramów. Czyli standardowo, jak oglądaliście moje poprzednie filmy, to na pewno wiecie, że fajnie sobie ten produkt, tej markizę wziąć tak pod lupę i podzielić ją na części, powiedzmy procentowo i wiecie, że 30,35% składu danej markizy to jest goły cukier. No to jest dosyć duża zawartość, no ale generalnie wśród słodyczy no to bywają zawartości 60% nawet cukru, a 37% to jest taka klasa średnio ciężka. Następne tłuszcze, co ja mówię, tłuszcze to jest 19,5 g, w tym tłuszcze nasycone 8,5 g. To generalnie jest dosyć wysoka norma, ale jeszcze dopuszczalna, bo przecież dzienne spożycie takie dla kobiety to jest 20 gram, a dla faceta tam troszkę więcej, ale powiedzmy około 25 gram może być, 8 sporo, ale jeszcze nie jest jakoś tam totalnie za dużo. I błonnik 2,4 grama, czyli tam całkiem fajnie, oraz sód 0,4 grama, nic złego. I jak wyglądają markizy w środku, już otwarte, wyglądają one w ten sposób, czyli jak ich wcześniej nie nabywaliście, ja się może usunę, żeby się ta ostrość złapała. Wyglądają w taki sposób ładnie, dosyć można powiedzieć, że są rzeźbione, ładnie ogólnie <laughs> tworzone. W środku grubość tego wkładu wygląda tak. Czyli generalnie tak jak na zdjęciach praktycznie. Mogę paczkę poprosić? Samą paczkę. Jak widzicie, tutaj buszujemy. Czyli na zdjęciu widzicie coś takiego, że wystaje i generalnie można powiedzieć, że w miarę ze zdjęciem się zgadza grubość tego wkładu, tego nadzienia między poszczególnymi ciasteczkami. W smaku także ich nie próbowałem, jeszcze to nadzienie Wam pokażę. Tak. I w smaku, dajcie mi chwilę. Na szybko muszę konsumować, czyli żołnierska sprawność. W smaku bym określił jako dobre, nawet jako całkiem fajne. Mi nawet dosyć mocno smakują. I powiem Wam, że w smaku są, <laughs> tak jak wcześniej, niezłe. W składzie zdyskwalifikowane moim zdaniem, cenowo cholernie drogie oraz taka ogólna moja ocena końcowa, mógłbym powiedzieć, że ten produkt jest taki sobie. Mianowicie smaczny, w składzie niestety nie za fajny, drogo wychodzi po kieszeni. Od czasu do czasu można go skonsumować, na pewno nic złego się nikomu nie stanie. Jeżeli miałbym go ocenić, dałbym mu tak gdzieś około 6 minus, ewentualnie 5 plus, aczkolwiek tutaj właśnie ta dyskwalifikacja przez ten syrop glukozowo-fruktozowy mnie tak ciągnie ku temu dołowi bardziej, bo jednak to nie jest fajne, ale go nie ma dużej tam ilości, bo zobaczcie, że ten syrop glukozowo-fruktozowy nie występował też na pierwszej pozycji, ani drugiej, ani trzeciej, dlatego go tam jakiejś wielkiej, ogromnej zawartości nie ma oraz ta tabelka GDA Ona nie była w jakiś sposób za bardzo rozbudowana, ona nie była ani przeholowane tutaj w składzie, ani tłuszcze nasycone, ani tłuszcze zwykłe, ani tym bardziej no, cukry w pewnym sensie, ale cukrów generalnie także jakiejś tam ogromnej przesady nie było. Dlatego 6 minus 5 plus mógłbym dać Oreo od siebie. Napiszcie poniżej w komentarzu, co sami sądzicie o tych markizach. Dzięki za obejrzenie filmu i czekam na Wasze komentarze. Cześć!